Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania pierwszego odcinka z The Culling i jest ze mną Plaga.
Siema.
I gramy w The Culling.
Daję. Uda nam się.
Ej, widzę cię!
Mnie?
Widzę cię przez mapę, taki zielonym pierdolnikiem jesteś.
No tak, bo to tak jest. Tylko musimy iść do siebie teraz. Ło, tylko gdzie ty jesteś, ty zielony pierdku? O, widzę cię, no. Dobrze, to ja idę tam mniej więcej.
U, jakieś funki tu.
Kunki biegają?
No, ja będę zbierał funki. W ogóle robić i przestawić kamerkę.
O.
Źle ustawiona kamerka audio.
O, znalazłem czyjąś głowę.
I ktoś będzie chciał mnie napierdalać. Oj, oj, oj.
Już?
Oj, no coś tu biega obok mnie.
Ta.
Słyszę gościa.
Szybki jesteś, stary.
Uciekam stąd, nie biję się z nikim. I biegnę od razu do ciebie, nawet nic nie robię, tylko funki jakieś zbieram.
Dobra. Ło, tu góry są między nami akurat jakieś. I konkret góry.
Coś to kamerka jakiegoś. Spoko, ale to zbierzemy sobie po drodze, to nie ma sprawy, nie?
Mówię, że są góry, to będzie ciężko przejść. <laughs> Hop.
Mordo.
Dobra. Skoro tak mówisz, to pewnie tak jest.
I have a spear. Sk.
Dobrze.
Go, my friend.
Biegnę już do ciebie.
We win everything.
Dobrze. O, już jesteś bardzo blisko. Patrz, to ja.
To wiesz.
Dzień dobry, robię sobie plecak. O, mam.
Masz dzidę? Dobrze, bo najpierw musisz najpierw mieć dzidę.
Też wiesz co? Zrobię sobie pancerz.
Pancerz? Teraz?
No. Pa.
Chodź, lepiej idziemy teraz zbierać, bo we dwójkę sobie pokonamy.
Czekaj. Dobrze. Gdzie chcesz iść?
Chodź, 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 idziemy do jakichś rzeczy. Najpierw musimy przejść najlepiej.
A to tu w prawo jest domek.
Gdzie jest prawo?
A tu w lewo jest nawet domek. Pa, tu jest. Patrz, jak znalazłem szybko, widzisz?
O, gitara. Elegancko, to się ceni w życiu, wiesz?
Jestem ekspertem survivalu. Oj, drzwi się otwierają w tym domku, co go znalazłem.
Kurde, jak są drzwi, to się otwiera.
No.
Teraz szukaj jakiś plecak.
Ktoś tu chyba był, wiesz? No tak, niektóre były pootwierane już.
Mam plecak z 5 slotami, mordeczko. O, ty też tu, bierz go.
Ło! Ale mam broń, chłopie.
Jaką masz broń?
Dopierdzieloną.
Czy?
Kosmos.
Jak się nazywa? <laughs> I który level ma tieru? Że tak mi powiem. I coś tu...
Wow. Alarm gun się nazywa.
To ona tak się... Coś tu jest plaga chyba oprócz nas.
To... Jak to tylko alarmuje mnie.
No tak.
Ale bieda. Że to będzie napierdzielać tam killa.
Javelin, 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 nice, nice, nice. Mam do...
O, to jest skrzyneczka.
Dzidę troszeczkę. Coś tu biega, plagą.
To nie ja po prostu? Oho. Mam rurę metalową.
I no boję się, że to nie ty, stary. Dobra, to ty.
To ja kucnę. Dobrze. No jeszcze dwie pary drzwi. Patrz, ho.
Dobra, no ja tak wiesz, się przyczaiłem troszeczkę, żeby wiesz, coś nas tu nie zarypało, bo mogło.
Ziomek, pa. Dobrze.
Była taka...
I w ogóle zauważyłem też, że jak jest więcej rzeczy, bo jak na przykład grałem sobie z botami, żeby zobaczyć, jak to jest.
No. Tak?
Czy to jest man tracker? Nie, to są po prostu... Sprzeda się.
Ok. Wszystko mamy, chłopie.
Stary, ja mam nawet Javelina, mam wyższy level tego. Dzidy. Dzidy. Ja mam dzidę.
Okej.
Dobra, czyściutko, wyczyszczone chyba.
Dobrze.
Wycyclujemy.
Jak strzelę w kogoś tym, to przez 2 minuty będziemy go widzieli. Znaczy będzie piszczał czy coś.
Ale co masz? Co, tego alarm gunem, tak?
No, ale gana.
Weź go teraz traf tym, nie?
No nie. Dam se radę, jestem dobry w takie klocki.
Nie być takie proste, mój. Tam jest ktoś, jakiś ziomek, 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 ziomek jest naprzeciwko mnie. Tam, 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 tam.
Gdzie?
Naprzeciwko mnie. Tam biega. Do wody właśnie biega teraz. Widzisz go?
Nie. Do wody wskoczył?
Tam, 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 tam. Jest cały czas naprzeciwko. Chodź, chodź, chodź.
Biegnij przez krzaki, to wiesz.
To jest gdzieś naprzeciwko mnie.
Nie zauważy nas.
Jest, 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 bieg, przebieg, przebieg. Jest sam.
To jedziemy z typem.
Żeby tu nie doleciał jego znajomy zaraz, nie? To
To pojedziemy z jednym i z drugim.
say so.
Opie.
Jest tu.
Że go zdzielę z tego działka. O, już jest.
Dostał javelinem. Dostał dwa razy help me.
Pa, pa, pa. Ja go już zdzielam. Ode mnie też oberwał.
Uważaj, my friend, uważaj, uważaj.
Ło, chłopie, on tego...
Dostał backstaba w plecy.
Ba!
Bęk, leży.
Ło!
Elegancko.
Bardzo ładnie to zrobiłeś.
Satchel. Plecak zwykły?
Nie miał szans. Tam masz?
A nie, plecak zwykły mi się przyda, bo z plecaka jest...
Okej.
<gasps> Man tracker! To jest bardzo dobra rzecz, stary.
Man tracker. Chłopie. Weź się poskładaj.
Dobra, teraz musimy sobie dorobić...
No.
Nie, to nie ma sensu. Nie, przerwij.
Ja sobie bandaże zrobię.
Mają taki lepszy bandaż. Guys, zobaczymy, gdzie są ludzie.
No.
99 od nas są, także są w jest daleko, możemy przejmować tym lód piniara.
Okej. Hehe.
Czy nie wiem, co to jest, cholera. Są jakieś kamyki? Dobra, kraftujemy sobie armor.
Dobra, no ja armor to już mam.
Ja też mam, tylko że...
Koleś! Koleś! Trafił mnie!
Gdzie? Gdzie jesteś?
Ło, tu! Zielony! Zabił mnie!
Jak ci napiździł w ogóle? Co to się stało?
Jak on to zrobił? Rzucił mnie 2 razy spearem i mnie zabił, nie? Chłopie. Szaleństwo. Jak on to szybko ogarnął, nie?
No gościu popyrtala z tym javelinem. Jak on szybki jest, kurde mele! Czy to jest kosmos?
Ty, no ale trafił mnie javelinem 2 razy i było po mnie.
Ja pierdzielę, ale co to za gościu był w ogóle?
Ło.
Jak on po...
Taci uczywa.
Wiesz, o co chodzi?
No.
On miał te takie coś, co nas przyspiesza.
No.
To cię przyspiesza, jak biegasz ogólnie i plus miał tego perka do zbiegania z javelinem. I dostałem bardzo fajne spodnie, bardzo mi się to podoba.
Ale daj spokój, jaki kolo, weź, wleciał w nas, pozabijał nas, dziękuję, do widzenia.
Sekundę, nie? Czasu i...
O, patrz, teraz z dwoma będzie walczył. Ja to chcę zobaczyć.
Ja to wyłączyłem. Chodź, może jeszcze uda nam się jedną rundę zagrać, my friend.
Ja to... Czekaj, poczekaj. Ja się zastanawiam, czy on wygra. Jak rozwali jeszcze dwóch typa, no to jest konkretnie.
No to już jest koniec, czy... On ostatni był?
Ło, ale go tłuką.
Nie, coś mi się wydaje.
Nie, ale...
Sobie zmienię w tym...
Chodzi mi o sam fakt, że koleś jest pro skill, nie?
O. Ja sobie zmienię portki.
I rzucenie spearem zabiera dużo więcej chyba, nie?
Chyba tak, tylko weź tym traf, nie?
Widzicie? On ma 3 speary przy sobie, nie?
Ale dobra taktyka w sumie, jakby nie patrzeć.
No. Ło, trafił typa, zabił już, nie?
Pierdzielisz.
Jeden mu jeszcze został. No. Orzeszki. Czekaj. Typ do niego z tym, z tasakiem wyskoczył. O, chyba go zabije. No.
Przegrał nasz kolega, wytrzymały.
No, przegrał nasz kolega. Dobra, to tyle.
Nasz kolega, nienawidzę gnoja, ale...
Okej, no to myślę, że jak na pierwsze podejście to poszło nam naprawdę nieźle.
Znaczy no, mogło być lepiej, zabiliśmy tylko jednego gościa.
Przetrwaliśmy 8 minut. Nie no, co ja mówię.
Dawaj, to wbijamy jeszcze raz.
Oczywiście, oczywiście.
White plaga. Proszę zaproszenie.
O chłopie, ale nas poskładał, nie? On był przepierdzielony jakiś.
Daj zaproszenie, mój przyjacielu.
To myśleć jeszcze ja, bo mnie jakby nic nie przyszło.
No, okej, nie doszło.
No, o, już jest, dobra. Już działa. Teams. Ej, no fajna jest ta giera.
Thank you. Fajna, fajna, <laughs> ale ciężka do ogarnięcia na początku. <clears throat>
Turu, tururu.
Ale to też czekanie jest troszeczkę jeszcze irytujące. 2 minuty. No ale to w sumie jest, wiesz, też alfa, tak?
No.
Jeszcze.
No. Tą dmuchałkę z czego się robi?
Muchałkę z... nie pamiętam. Patyków samych? Patyk, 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 patyk?
Drewno, drewno, tak?
A, albo jak masz plecak...
Nie, to plecak by było.
Czekaj, to nie wiem, kurczę.
Wtedy.
Wiesz co, jak wejdziesz do gry, to masz tam, jak escape naciśniesz, masz recepty. Też masz sobie przy...
Ok. To git.
To tak się zaczyna airdrop. Ja sobie chcę zmienić tego airdropa. Afa. Czy mogę go zmienić w jakikolwiek sposób tam sam z siebie? Dobra, wolę surprise me, zobaczymy.
No.
Ogólnie to jest też tak, że jak masz 115, to możesz fanku, to możesz sobie wezwać takiego dropa, nie? Personal dropa. I on tam ci daje rzeczy, które albo są losowe, albo te, które sobie wybrałeś w loadoutie i ci pomagają przeżyć po prostu. Też jest bardzo w porządku. Nie
A. To git. Ja to sobie wziąłem Archera.
wiem, czy nie zmienić tego jednego.
No nie, no w sumie spoko, dobra.
O, joining.
Stanie. <clears throat> Wbijamy. Następny rozdział. Mam takiego perka śmiesznego, który mi dodaje plus 15% z każdej skraftowanej broni. Trapa i wszystkich rzeczy.
O. Dobra, mam odpalone.
<clears throat> Okej. Widzisz mnie gdzieś?
Nie rozejrzałem się nawet, wiesz. Dobra, to jest drugie podejście oczywiście. Jakby się ktoś zastanawiał.
Tak, tak.
Drugi meczyk. Działamy, gramy. Napierdzielamy. Zaraz będę miał spira.
A bo ty sobie pozmieniałeś, <laughs> ja cały czas cisnę jeden, u mnie będzie jeden.
Co ty gadasz?
Takie rzeczy.
Ło, ja sobie źle spira zrobiłem.
Ty se Spira zrobiłeś?
Zrobiłem sobie bandaż zamiast spira. Ja to sobie ten momencik tam oczekiwania, to wiesz. Myk, myk, ale spoko. Dobra, mam bandaż, mam nożyk.
Spira zrobionego. Trzymam.
O.
Co widzę, rzecz jest.
Widzisz?
Ja się zastanawiam, czy nie zbierać troszeczkę właśnie funku teraz i nie zrobić sobie tych dwóch, trzech spirów, tak jak...
No tak, ja napierdzielam. No.
To jest też bardzo dobra opcja.
No dobry był, kurde. Ale on to miał te wypasione takie spiry, nie? Ulepszone.
Nie, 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 on miał chyba zwykłe.
Nie, no skin był taki, wiesz.
Jednego javelina miał, ale on jednym tylko javelinem rzucał. I go cały czas podnosił.
No dwa miał na plecach, no.
A tym javelinem rzucał w nas tym lepszym, no.
A.
Tylko że on go cały czas rzucał i podnosił, rzucał i podnosił, wiesz?
A. W ten sposób.
Szybki był skurczybyk. Biega.
O, jeszcze pułapki sobie zrobiłem. Gdzie ty jesteś, chłopie? Szukam właśnie. O, widzę cię, dobra. Biegnę. Tak, za górką.
Ja tu sprawdzam. Śledzie czy coś.
Mam bandaż, mam spira i mam pułapkę, więc jest generalnie okej.
Ale że...
No.
Nie ma tu żadnych tych zielonych skrzynek, przecież ich zawsze było.
No chłopie, byłeś i zniknąłeś, no. Już nie widzę. A dopiero cię widziałem. To jest tak, że jak patrzysz na skałę i ktoś jest, to fajnie widać, a jak już wyjdziesz gdzieś dalej, to się bida zaczyna robić.
No, no, no. O, czekaj. Jest, widzę cię.
Nie? To dobrze.
Z takim pierdzielnikiem.
To się postaram iść w twoim kierunku.
Żebyśmy nie przebiegli tak, wiesz, przez środek, bo to będzie lipa trochę, nie? W ogóle ty!
Goni mnie jakiś typo.
Kurde, stary, my mamy przecież... O ja pierdolę. Mamy na górze, widzisz ten taki... Jesteś zaznaczony. W którą stronę masz biec?
Czekaj, bo kurde. Z typem się bije, nie?
Biegnę do ciebie.
Ło, dopakował się jakimiś tymi.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię już.
To wbiegaj tu.
Jestem za rzeką. Chodź w moją stronę. Odwróć się i biegnij.
No, ja się biję. Nie wiem, gdzie ty jesteś nawet, nie? On dwa perki se rzucił. Znaczy dwa te. Hity jakieś.
Za tobą jestem.
No dobra, biegam w kółko. Zdążysz dobiec, prawda? Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Twojej lewej. Prawej teraz.
No.
Chłopie.
Jest gościu za mną, widzę gościa.
Widzisz go?
O.
Grzejesz go?
On mnie wygrzeje zaraz. O kurwa.
Wow, uważaj, ja już biegnę. Spoko, broń się, broń.
Masz ty gnoju. Aj kurwa.
Mam go.
Dobrze, na dzidę go. Na pyrkę go walimy. Dawaj.
Dawaj go. Przywalił mi troszeczkę.
O, ale że rzuciłem sobie spirem, zajebiście, jestem zmęczony.
Ja ci zabierze tego spira zaraz.
Zajebie mi spira. Nie, nie skapnął się, nie skapnął się, nie skapnął się, że tam jest spir.
Wow! Co to było?
Uważaj, uważaj, no wywalił tą.
Bierz i uciekamy.
Sam siebie, w siebie też wywalił. Nie uciekamy, gonimy frajera.
Jest sam. Ważnie? Ma 32 życia.
Tak! To zostań.
To czekaj, ja się poskładam. Goń go, goń. Dobra, już jestem poskładany. 56 życia.
Dobra, nie ma sensu, nie ma sensu. On już patrzy na mnie.
Uciekł?
Nie, nie, nie. Ja zrąbałem, mogłem go zabić. Tu, nie, nie biegnij, nie biegnij na wprost. Dobra, olejmy go, olejmy typa.
Dobra, chodź. Pewny jesteś? Nie, no jest tam, patrz.
No bo tu jest, tu jest, tu jest, widzisz? Nie, a bo on się czai, bo tu masz beczkę. Ja chcę wywalić tą beczkę.
Aha. Dobra. O, poszedł sobie.
O, no, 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 no. Ja nie jestem kurwa głupi, ale on specjalnie się kręci dookoła tej beczki.
Możemy go okrążyć, nie? Dobra, jestem z tej strony beczki, ty z tamtej strony beczki. Możemy my go wysadzić równie dobrze.
Kurwa, wysadziłem ten. Aj, wyjebałem sobie.
Mam go. Wow!
Frajerze, BUM!
Pięknie! Bardzo ładnie. Podobało mi się. To było epickie, nie?
Kamiorem go zdzieliłem, frajera.
Kamiorem w beczkę?
Tak.
Ale faza. Co go załatwił? Typek się chciał zczaić i... Proszę bardzo. Proszę bardzo. Bardzo jestem za.
Nie takie.
Gdzie ty idziesz już?
Dropsa, turlaj, turlaj, dropsa. Chcę sobie zrobić plecaczek.
Ej, ziomek. Ja tu se robię ten bandażyk, się leczę. Może tu poczekajmy we dwóch na razie, co?
Ja mam bandażyk. Spoko, spoko. Ja tylko podszedłem do drzewa, żeby ten.
A, ty jesteś, dobra.
Nigdzie się nie wybieram.
Myślałem, że już gdzieś polazłeś.
Nie, to ten.
Chłopie, ja to tu robię po gaciach, nie? Mój czwarty meczek chyba w to. <laughs>
Nie przerwę diabeł. To ty skaczesz?
Dobrze, że przeżyliśmy.
To ty skaczesz.
Nie, ja nie skaczę.
A coś tam robisz?
Ja tu biję drzewo. To tutaj dalej od ciebie, po drugiej stronie tej rzeki.
But we live, my friend, it's okay.
Dobra.
We see, we win.
Dobra.
Buuu, łysy. <laughs> A ci straszyłem trochę.
Da.
Ale jestem kurwa z siebie dumny.
Tak?
No, przecież ta akcja z kamykiem była zajebista.
Załatwiłeś typa. Kurde, nie ma fanku, no. Więc sobie plecaczek poskładać.
Mam 43. Dawaj ci zrobię.
Nie, to spoko, chodź, idziemy, zaraz będę miał. Parę sztuk dosłownie. Patyk znajdę i już.
Patrzmy, jak tam staty wyglądają. Live, alive. To był chyba pierwszy gościu, który był ogólnie.
Ło, to jest ta środkowa arena.
Środek, to my kurwa to nie chcemy przychodzić.
To bieda, nie, to idziemy.
My jesteśmy za słabi trochę, żeby tu przychodzić. Środek.
Idźmy sobie. No.
Jeszcze nie umiemy się na tyle bić, żeby... Tu jest jakiś budynek.
No tam, dobra. Biegnę. Biegnę za tą, chłopie.
Mordeczka. Zajrzymy do środka i może jak będzie jakiś ten...
Aha.
Jakiś funk. Jeszcze 7 funków potrzebuję, mogę otworzyć niebieską skrzynkę. Dobra, 2 funku tylko.
Dobra.
Typek jest!
Typek?
Typek! Tak, i sam jest.
Idę, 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 idę. Nie, dwóch ich jest.
Wszystko?
Dwóch ich jest!
A no, jest dwóch. I mają jakieś te.
Nie, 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 oni po prostu ładnie wyglądają. Spoko, spoko. I mają rurki, rurki, rurki.
Dobrze.
Kurwa, ja mam zeza.
Ło, ale obrywam. Chciałem rzucić pułapkę i mnie tak zjechał typek, że ło. Ło.
Ale mnie odpycha, cfel. Nie ma tak dobrze.
Ja tu ledwo żyję, nie?
Uciekaj, uciekaj, plaga.
Czekam. Czekam. Biegam sobie.
Ty gnido śmierdząca, kurwa mać.
Ło, z karabinu do mnie strzela. Człowieku!
Ja padnę, ja padnę, ja padnę!
Karabinu mnie pocisnął.
Z czego Hunted? Padłem. Jezu, jestem za słaby na razie w to.
No, normalnie z karabinu.
Co ci goście rzucają w ogóle, nie? Ej, to jest crazy shit.
Człowieku, jak on miał karabin.
Ale nas szybko pocisnęli.
Jo.
Ja to nie ogarniam życia tutaj, nie?
Wow. No. Jesteśmy nieźli, nie ma co.
<laughs> No dobra, to by było na tyle chyba, nie?
Kurde. To by było na tyle, tak.
No, jak pierwszy. Pierwszy u ciebie dwa.
Sam raz na jeden. Kurde.
Dobra, trzymajcie się, siemano, cześć.
Hejo.